Musisz zniknąć z ulicy. Agencja zna wszystkie moje kryjówki i będą nas szukali. To najbezpieczniejsze miejsce, jakie znam.
Mogę iść z tobą?
Musisz się schować, a ja się dowiem, co jest grane.
O, czy to pan dzwonił?
Tak.
O, a to pewnie Wiktoria. Chodź, dziecko.
Dziękuję za pomoc. Ta dziewczynka jest ważna. Weź to.
Dobrze się nią zaopiekujemy, synu.
Diana mówiła, że potrzebujesz tego naszyjnika. Nie zgub go.
Wrócisz tutaj?
Będę miał cię na oku.
37,50 za noc. Żadnych imprez. Żadnych imprez. Żadnych imprez.
Halo. Ptasiek. Musimy pogadać.
Dużo się słyszy o twoich dokonaniach. Muszę przyznać, że masz jaja, żeby tak walić swojego pracodawcę. Pewnie potrzebujesz informacji. Jestem skłonny współpracować. Ale w zamian mam prośbę. Słuchasz? Świetnie. Widzisz, mam tu miejscowego knypka, który nazywa siebie królem Chinatown. Ksywa ta jest dość trafna. Chciałbym więc, żeby złożył wypowiedzenie, jeśli rozumiesz, co mam na myśli.
Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest Part 1, The King of the Chinatown, Hitman Blood, nie Blood Money, Absolution oczywiście, <laughs> haha.
Ten cały król siedzi w pagodzie w centrum miasta, a tam jednostka skorumpowanych glin strzeże go na każdym kroku.
Okej.
Rzadko rozstaje się z tą gromadką, głównie podczas spotkań z dealerem na platformie nad rynkiem.
Więc zaczynamy naszą zarąbistą misję i chcę pojeździć sobie na tym skuterku.
Ma szpanerską europejską brykę, którą parkuje w pobliskiej alejce.
Oh Jesus, dlaczego nie mogę sobie pojeździć na tym skuterku?
No, to wszystko, co wiem, ziom.
No dobra.
Daj znać, jak skończysz, dobra?
Wow, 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 nie, nie, nie. Okej. Okej, więc mamy minimapkę, wszystko jest w porządku. Tutaj schowaj lepiej tę garotę, bo zaraz się przyczepią. Dobra, więc tak. Więc tak. Wejdziemy sobie na ten rynek tutaj, chiński rynek mamy. Zarąbiście, tutaj wszyscy smażą sobie różne takie rzeczy. Aż się głodny robię, a to nie jest dobre, skoro nagrywam o pierwszej w nocy 8 września, a 8 września są moje urodziny, <laughs> haha. No tak, dlatego to jest właśnie powód, dlaczego tak powolutku, powolutku wychodzą moje filmiki. Ale tak czy siak już, tak czy siak nagrywam, tak czy siak, wiecie, wszystko jest w porządku, spoko. O, i
Hej, wy dwaj, pilnować! Nie płacę wam za siedzenie na dupach!
tutaj mamy właśnie naszego gościa, w sensie cel.
Nikt tu nie wejdzie bez mojego pozwolenia.
To jest nasz cel. I mamy tutaj parę opcji.
Bałwan.
Mamy parę opcji zabicia jego.
Tak, wiesz co mówię.
Czy będzie to snajperka przez okno, czy będzie to...
Złaź tu na moment. Mam ochotę na coś słodkiego, a skończyły mi się cukierki.
Za chwilkę wam powiem, ale ja się muszę zastanowić, jak ja chcę go zabić, bo można na różne sposoby, jak już przed chwilą powiedziałem, ale nie mam pojęcia jak.
Tak, cóż, pośpiesz się.
Chyba że zrobię najbardziej widowiskowy sposób, ale nie, najpierw sobie pozwiedzamy. No to tak, mamy tutaj takich ludzi, którzy też było tak dużo ludzi w pewnej misji w Blood Money. W mieście, w którym trzeba było chronić premiera, czy tam prezydenta, już nie pamiętam, nie, no raczej jakiegoś, no jakąś ważną osobę w każdym razie. Dobra, mam 5000, za co my mamy 5000 punktów? No nie mam, nie mam pojęcia, za co my mamy 5000 punktów, spoko, w każdym razie, sabotaż będzie tutaj, sobie zrobimy. Okej, o, to jakiś dresiarz jest, patrzcie jaki odpicowany. Wożonko. Dobra.
Czyli z tego co widzę nie dostaje się punktów za takie sabotaże czy coś takiego, więc dobra. Aha, ukryj się, można się też ukryć, tak? Jak to będzie? O! Odblokowano osiągnięcie, jeden z nich, spoko. Dobra, oglądamy sobie menu, tak, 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 udajemy. Dobra, spacja, przestań się ukrywać. Dobra, idziemy dalej i co tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś owocki, tak? Jakieś owocki mamy, jakieś pomidorki, nie kapusty. No, papryki, pomarańcze chyba, tam są nie wiem co. Okej, spoko. Aha, tutaj się, a nie, tam się przejdzie, okej. No to przejdziemy tutaj. I mamy jeszcze tutaj coś ciekawego. Rybki mamy. Kontrol? A nie, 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 nie chcę podpowiedzi. Mamy tutaj tylko... O, teren prywatny. Dobra. Mamy tutaj rybki, tak? Zarąbiste ryby. Teren prywatny. O, tu, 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 tu. Skoro teren prywatny, no to ja się przejdę z powrotem. Nie wyjmuj garoty, debilu. Łysy zboczeńcu z Brazzers. Dobra, więc postanowiłem zrobić bardziej widowiskowe coś. Dobra, tutaj jak na razie gościu się...
Hej, witam, królu. Rany, <laughs> wypas garniak. Wypas! Robiony na zamówienie? Rany, też muszę sobie taki sprawić.
Przestań pieprzyć.
Rany, jasne. Więc ile towaru chcesz kupić?
Aha, towar chce kupić. No tak.
Jasne. Dobra, daj mi tylko wykonać kilka telefonów.
Ten dresiarz to...
Za 10 minut wracam.
No, sprzedawca narkotyków, dealer narkotyków. Okej, więc przejdziemy się tutaj, ale... Troszkę się... Okej, więc jak to było? Jak to było? To było... Jakie mam się tutaj... Okej, rzucę tę butelkę jakoś tak. I gościu powinien zauważyć.
Jak to jest, że stoję tutaj w tej alejce bez ciebie? No pytam się! Nie, nie możesz odebrać tego później.
No dobra.
Wiesz...
Obezwładnij. Boom, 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 boom. Dawaj, dawaj, obezwładnij, obezwładnij, obezwładnij. I umarł w butach. Sandman! Odblokowano osiągnięcie. Ciało w pobliżu. Co my tu mamy? Zdalne... No. F. Okej. Więc...
Okej, więc spróbujemy tego gościa chwycić. Znaczy chwycić, wiecie, o co mi chodzi. V. Znaczy B. Wcześniej. Dobra, i teraz tak. Tutaj nikt nie zauważy. Oh my god! Ktoś właśnie tu idzie. A nie, dobra. Szybko, szybko, zanim ktoś zobaczy. <laughs> Ale to ja pierdzielę. Dobra, chowaj szybko, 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 pozbądź się ciała, będzie więcej punktów. A może i nie, ale tak czy siak będzie 5000 punktów, nawet nie wiem za co. Dobra. Tajemnicy, odblokowano... Kurczę, 3 odblokowane, 3 osiągnięcia odblokowane. O, jeszcze mogę tu wejść i przebrać się. No to ja tego nawet nie wiedziałem. Alarm samochodowy, tak? W każdym razie damy sobie tutaj bombę. Bombę sobie damy. Bombę. Co my tutaj możemy zrobić? Alarm samochodowy. Tak, tak, wiem o co chodzi. Tylko jak ja mogę to... Okej, spoko. Dobra. No i teraz tak. No i teraz alarm samochodowy. Pieprznęliśmy samochód. A co? Alarm się włączył. No i teraz jakby nigdy nikt sobie wychodzimy, a gościu wkurzony, nasz cel wkurzony, to rusza jego samochód. King, nazywa się King. No i uwaga. No i uwaga. Boom. Pięknie. Królobójca. Cichy zabójca. Okej, okej. I gdzieś teraz musimy pójść. Holy shit. Wszyscy... O, o. Wszyscy są... Dobra, to my spierdzielamy. Uciekamy, uciekamy.
Masz pan jakiegoś drobniaka? Hej! Chuju! Tam jest kawa!
Ven acá, mami. Ven acá con quien te quiere, si mi amor. Co sprowadza twój twardy tyłek w moje progi?
Potrzebuję informacji.
Cóż, tym się zajmuję, informacją. Ty jej szukasz, ja ją znajduję.
Oczywiście nie za darmo.
Pewnie, że nie za darmo. Oczywiście.
Dziewczyna o imieniu Wiktoria. Agencja chce ją mieć, muszę wiedzieć czemu.
Nie, zaraz, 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 zaraz. Agencja? Chcesz, żebym grzebał w sprawach agencji? Co ty, oszalałeś? Tak, jesteś szalony. Dobra, ile chcesz mi zapłacić?
Podaj swoją cenę.
<clears throat> No, cóż, narzędzia.
Słuchaj, co mówi ulica. Usłyszysz o dziewczynie. Wiesz, co robić.
Zadzwonię.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A ja się z wami żegnam. Coś my tu odblokowaliśmy. Ukrywanie się na widoku pozwala Hitmanowi uzyskać instynkt. Następny poziom zwiększa zdolność Hitmana do wtapiania się w tłum. Okej, więc z tego co widziałem tutaj jeszcze pokazały mi się 3, 3, 3, 3 odblokowane osiągnięcia. Nie wiem, czy wy widzieliście, a ja nawet nie zdążyłem przeczytać. W każdym razie to był bardzo krótki odcinek, ale no wiadomo, muszę się jakoś przygotować na urodzinki. Także na razie!